Ja apeluję do wszystkich Państwa. Zaczyna się rok szkolny. Będziemy czynili wszystko, aby zaszczepić większą populację naszych młodych obywateli. Bo nieprawdą jest, że oni nie chorują. Może chorują mniej, ale również chorując roznoszą te, te zarazki i, i zarażają osoby starsze, swoich rodziców, dziadków, babcie. W związku z tym będziemy namawiali rodziców, aby wyrażali zgodę na to, żeby ich dzieci były szczepione w szkołach. Takie szczepienia będą w szkołach również realizowane. Oczywiście decydują rodzice w tym wypadku. Apeluję do rodziców, jeżeli rzeczywiście tak kochacie swoje dzieci, tak o nie dbacie, to, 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 to podejmijcie tą decyzję. My wam umożliwimy to, żeby te dzieci zaszczepić. I, i takie, takie działania będziemy, będziemy prowadzili. Jeżeli chodzi o ilość zaszczepionych tych najmłodszych naszych mieszkańców, to powiem, że na populację dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt pięć osób w wieku od dwunastu do dziewiętnastu lat zaszczepiło się tylko dziewięćset pięćdziesiąt sześć osób. Niecały tysiąc na dwa i pół tysiąca, więc procent również bardzo niewielki. Apeluję, podejmujcie Państwo tą mądrą decyzję, mądrą decyzję, która nas będzie chronić. I na koniec zadawane jest często mi pytanie, pytanie do mnie kierowane, czy ja się zaszczepiłem? Oczywiście. Zaszczepiłem się ja, moja żona, moja córka i moja wnuczka, która ma trzynaście lat. I, i przynajmniej w tej kwestii bierzcie ze mnie przykład. Róbmy to, jeżeli chcemy, aby nasze miasto normalnie funkcjonowało. Bo wedle informacji rządu te gminy, te miasta, które mają wyższy procent zaszczepienia, nie będą poddane tym rygorom, które dotyczyć będą tych miast, gdzie populacja zaszczepionych jest niewielka. Mamy szansę jeszcze, mamy jeszcze szansę. My jesteśmy przygotowani, punkty szczepień, te, które Państwo znacie, są gotowe, szczepionki są, personel jest, tylko potrzebni są ci, którzy nie są dzisiaj zaszczepieni, żeby się do tych punktów zgłosili. To wszystko. Apeluję do Państwa i, i, i proszę, żebyśmy tą decyzję, mądrą decyzję podjęli.